Dzień dobry, dziś mamy ósmego września, tytuł naszej refleksji to samoakceptacja. Jestem zdolna i sympatyczna. Często porównywałam się z innymi na moją niekorzyść. Oskarżałam się i obwiniałam. W końcu nawykłam do obwiniania siebie. Nawykłam. Nie będę dłużej tolerowała tego samoponiżania. Koniec z negatywnym dialogiem wewnętrznym, w którym stale siebie porównuję z innymi na swoją niekorzyść. Wstyd nie jest już integralnym elementem mojej tożsamości. Wyrzucam w tej chwili ze świadomości wszelkie myśli sugerujące, że mam jakiś defekt, że nie jestem dość dobra. Jestem zdolna i sympatyczna. Nie będę odrzucała samej siebie. Nie paraliżuje mnie już świadomość moich ograniczeń i błędów. Jestem w pełni zintegrowaną i wartościową cząstką ludzkości. W miarę zdrowienia uczę się, jak rozpoznać u siebie wstyd i nie dać się mu omotać. Uczę się wewnętrznej afirmacji siebie. Kochani, bardzo często krzywdzimy siebie, biczujemy, ym, ym, oskarżamy, obwiniamy, krytykujemy. Ten wewnętrzny dialog czasami jest okrutny. Ym, oczywiście dobrze, jak widzimy swoje wady, na przykład jakieś y, wyświechtane wielkie ego, y, egocentryzm, użalanie się nad sobą, y, pycha, lenistwo, y, samozachwyt. Tak, wi- powinniśmy widzieć te swoje wady i próbować je jednak y, tutaj coś zmienić, żeby jednak było lepiej. Ale nie biczujmy się, nie oskarżajmy, nie obwiniajmy, nie, nie patrzmy na siebie, jakbyśmy byli kimś gorszym niż inni ludzie. No ja miałam dzisiaj taki dzień niestety. No ale wiadomo, nikt, nie jest idealnie, nigdy nie będzie idealnie. Ja akceptuję to, że są takie dni. Także ym, nie mam wyrzutów sumienia, tylko to jest nauka, wieczna nauka. Dzisiaj miałam taki troszeczkę smutniejszy dzień, ale jutro będzie dobrze. Także kochani, życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, dużo uśmiechu, żebyście akceptowali, że nie zawsze będzie pięknie, tak jak ja dzisiaj. Do, wysyłam serduszko, pa!